Czołem. Witam Was na kanale To ja go tnę. Ja niezmiennie jestem Bob. I dzisiaj chciałbym z Wami pogadać o Midgardzie. Nim jednak przejdziemy do treści, jak zawsze dawajcie łapki w górę pod naszymi filmikami, albo w dół, jeżeli się Wam nie podobały. Zasubskrybujcie kanał bądź nie, albo rzućcie okiem na nasz Patronite. Serdecznie zapraszam na omówienie Midgard. Dziś na naszym stole nie lada gratka, bo pogadamy sobie o kolejnym rodzimym projekcie na naszym rynku wydawniczym, czyli o Midgard. A czym jest Midgard? Chyba każdy z nas odpowiadał na to pytanie w ten sam sposób. To te wikingi w kosmosie. No bo zasadniczo tym ten system jest. Będziemy w nim grali wikingami w kosmosie. Genialne w swojej prostocie. Tu delikatnie uściślę. Ten kosmos to również dystopijna, cyberpunkowa przyszłość, w której skandynawska mitologia przeplata się z technologią. To naprawdę dobrze brzmi. Cyberpunk w mojej ocenie jest niezwykle chłonnym settingiem, na tyle elastycznym, że bez trudu pomieści w sobie inne konwencje, tworząc pełne, unikatowe światy. I to się stało tutaj. Wrzucono składniki, włączono mikser, zmieszano i powstała bardzo ciekawa i jeszcze raz podkreślę, polska gra. Nim jednak pogadamy o treści, jaką zawiera podręcznik, chciałbym pogadać o tym, jak on wygląda. Ale chciałbym pogadać i... Czekaj. Bart! Chodź tu na chwilę.
Co, skończyłeś już?
Nie, siadaj tutaj.
Co, ale...
Siadaj tutaj, bo chciałbym ci pokazać polski podręcznik. Chciałbym ci pokazać Midgard.
<laughs> Ja taki nieoczesany, dzień dobry. Co, no?
Chciałbym ci pokazać Midgard, bo ja się nim już bawiłem, ja go oglądałem, kiedy przygotowywałem się do recenzji, ale bardzo jestem ciekawy twoich wrażeń na twój jakby pierwszy rzut oka na ten podręcznik, ponieważ ja ci go nie pokazywałem, bo miałem go u mnie w domu, bo on przyszedł do mnie.
No. Tak, no.
Yy, więc przesunę go kawałek i rzuć proszę cię, dobrodzieju, okiem i powiedz mi, co myślisz na temat tego podręcznika i jestem ciekaw, czy to się różni trochę od... Yy...
Powiem ci tak, że nawet nie wiedziałem, że jest wersja tak jakby yy, jakaś limitowana, tak? Kolekcjonerska i tak dalej.
Tak, to jest, to jest wersja limitowana z Kickstartera, ona obecnie jest już niedostępna na rynku.
Z Kickstartera?
Yy, ze Wspieram to, przepraszam, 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 ze, ze, ze Wspieram to.
A, no, no właśnie, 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 właśnie. Nie no, wygląda, wygląda, wiesz, obwolutka fajna, gruba.
Tak.
To jest kozackie, mi się podoba.
Mi też się to bardzo podoba. Jest estetyczna ta okładka, yy, cyberpunkowy motyw, yy, naprawdę ładnie nas wprowadza w to, co dostaniemy w środku.
Tak. Tak, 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 tak. Mówi wszystko, no. Mam obejrzeć?
<laughs> No i otwórz. I jestem ciekaw, czy yy, to, co nam obiecała okładka, dostaniemy również w środku.
No to już taki trochę David Hasselhoff.
No tak, tak.
<laughs> Z kitem, ale... Okej. O, o, wow. <laughs> No dobra, to jest trochę... Nie no, jakby... Nie wiem, czy rozumiecie też, o co mi chodzi. To wygląda pięknie, tak? Tu mamy biały, nie, nie wiem, czy to będzie widać na, na filmie, ale tu jest biały, biały U V na białym podręczniku.
Tak, tu jest nie, niewielkie logo jeszcze, takie...
Yy, tak. I to jest super.
Tak.
To, to przywodzi na myśl troszeczkę The Genesisa.
Tak, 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 tak.
<laughs> A to przychodzi, przywodzi na myśl...
A to przywodzi na myśl, jakbyś kazał stażyście, <laughs> tak, po, tak, posadzić go przed Paintem i powiedzieć zrób magię, nie?
Yy... Daj stażyście, tak, jak to Paweł mówi, tak, daj stażyście, tak.
No i on robi magię.
Tak.
Yy,
Ale w złą stronę. No dobra, zobaczmy, co będzie dalej, bo to jest jakby... Yy, Szkoda, że nie mamy tego yy, normalnej wersji, bo pytanie, czy to jest też na... Yy, wiesz, bo może być taki przeskok, bo mamy kolekcjonerkę.
yy, znaczy na okładce yy, zwykłej edycji jest twarz po prostu takiego wikinga.
Mhm. Okej, okej.
Yy, ona jest utrzymana w tonie ilustracji, które znajdują się w tym podręczniku.
Mm, to... To mi przypomina, nie wiem, czy nie z Travelera przypadkiem, czekaj. Niech nie zerknę. Ty, a gdzie jest mój Traveler?
Nie wiem, kurde, pytaj Henk, Headbangera pytaj.
A jest, dobra. To w ogóle tak, dobra. Yy, no ale tak jakby jest w podobnym klimacie, nie?
Ale... O, ale... Tra...
Wydaje mi się, że jest to ten... Zobaczymy, jak będzie dalej.
Tak, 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 ale nie chowaj Travelera, bo tak zauważyłem jedną rzecz, która wyszłaby temu podręcznikowi bardzo na plus, gdyby się troszkę zainspirowali Travelerem, ale jednak faktycznie yy, są pewne rzeczy, które kojarzą się czytając oba te podręczniki.
Dobra. To jest tak, albo w Alienie podobne były chyba takie. Dobra, no nieważne.
Mhm, no nieważne. Bardziej, bardziej się skupmy po prostu na, na szacie graficznej. Jak ci się podoba y, cały design tego, jak, jak ten podręcznik jest jakby złożony, ustawiony, w jakiej jest kolorystyce?
Mm, to chyba jest zrobione w tym, nie? Takie, takie jakby zakładki chyba w Wrath and Glory chyba są też.
Mhm.
Tabelki, tabelki. Okej, to są kości, tak? Yy, w sensie pokazuję ci od razu tutaj, jaką kością rzucasz. Mogło być to zrobione lepiej.
Tak, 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 tak.
Patent fajny, ale tak by inaczej mogło być zrobione.
Tak.
To jest jakiś potworek.
Eee, jak ci się, jak ci się podoba kolorystyka tego podręcznika?
W sensie, no okej, no po... mam wrażenie, że gdzieś taki podręcznik widziałem. W sensie dokładnie w tym samym kolorze, w, z takimi samymi tymi, tylko nie potrafię go wsadzić.
Mhm.
Myślałem, że w Travelerze, ale to jednak nie Traveler.
Bo teraz tak. Jeżeli chodzi o mnie, to mi się na przykład nie podoba. To jest oczywiście kwestia gustu, ale jakby ta barwa kolorystyczna, znaczy ja mogę wnioskować, że twórcy chcieli stylem tego podręcznika połączyć trochę mroźne pustkowia Skandynawii z pustką kosmosu. I tak mamy trosz, troszkę kosmosu i ten taki lodowy, lodowy błękit podręcznika.
Nie, wiesz co? Tak, ale wiesz, wiesz co to mi przypomina? To, stary, nie przewodzi, nie przewodzi mi to na myśl ani Wikingów, ani Cyberpunka.
No,
Y, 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 kojarzy mi się z e, prezentacją korpo dotyczącą nowych technologii.
no dokładnie tak, dokładnie tak.
<laughs> Jakby...
A teraz połóżmy na chwileczkę na tym podręcznik do Travelera i teraz spójrz. One tak naprawdę jakby są, są trochę podobne. I teraz zobacz na przykład, według mnie, ile zyskałby ten podręcznik, gdyby to zamiast było w niebieskich kolorach, przeszło w czarne kolory.
Mhm.
Trochę jak w Obcym.
W czarne kolory, albo właśnie, widzisz, bo tu też jest niebieski, ale to jest tak jakby ciemny niebieski, bardzo mocno ciemny niebieski, są te gwiazdy, a tutaj jest tak zrobione, no...
Tak, tak, tak. Podręcznik byłby wtedy dużo bardziej elegancki i wtedy po tej białej okładce, którą dostajemy, jakbyśmy dostali takie wnętrze tego podręcznika, naprawdę, naprawdę pierwsze wrażenie z oglądania go byłoby dużo lepsze.
Tak. I tutaj jest jeszcze kwestia, yy, jeżeli o mnie chodzi, samego fonta na przykład, nie? Ten font jest jakby, jak sobie porównasz, to ten nie jest ani zwykły, ani boldem nie jest, jest takim czymś pomiędzy.
Mhm. Mhm.
Eee, I no oczywiście, że to są kwestie mm, czysto personalne, natomiast on, tak jak mówię, on jest dziwny, bo jest ani, ani pogrubiony, ani niepogrubiony. Eee, tutaj na przykład, jak sobie zobaczysz, to bardzo łatwo jesteś w stanie wyłapać wszystkie, wiesz, zboldowane rzeczy i tak dalej, on jest przejrzysty. A tu mam wrażenie, że to wszystko jest boldem napisane, no jakby jest to dziwne.
Tak. Poczekaj, chciałbym ci teraz coś pokazać.
Ale Grafiki są, w sensie one nie są, one nie są złe, ale wiesz o co, wiesz od czego one mi przypominają?
E...
Yy, mobilową grę taką na komórki, wiesz o co chodzi, a bardziej niż R P G, nie?
Mhm. Mhm.
To jest na przykład mega klimatyczne, nie?
I po... Tak. Ja na chwilę przejmę y, przekładanie stron.
Przejmij, a ja sprawdzę jeszcze obcego, bo
E, tak, bo ja, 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 ja chciałbym ci coś pokazać, bo e, jeżeli chodzi o grafiki, to w tym podręczniku są, są naprawdę ładne grafiki, e, które mi się podobają, jak na przykład chociażby ta.
Mhm.
E, bardzo w cyberpunkowym klimacie e, jest super.
Tak.
E, są też grafiki słabsze, ale są też,
Nie, to też nie jest, to też nie był...
ale są też takie grafiki jak ta. Ale nim ci ją pokażę, nim ci ją pokażę, to muszę ci powiedzieć, że jednym z progów na Wspieram to, yy, przy, yy, który można było wybrać kupując ten podręcznik, to było, yy, że płacąc, tak, płacąc, po, płacąc odpowiednią ilość dzięgów, możesz, możesz wylądować w podręczniku i to będzie całostronicowa grafika, całostronicowa grafika yy, i to jakiejś ważnej postaci.
Możesz trafić do podręcznika. Twoja, twoja ze zdjęcia robią, no. Mhm.
Tylko czekaj, no.
A Paweł nie ten? Nie dawał? Bo on tam gdzieś był, nie? Ale do czegoś innego, nie?
Paweł był w... nie w Zombie Chopperze, tylko coś z ich stajni, też takiego kosmicznego.
Aha, dobra, dobra, dobra.
O, okej.
No.
Więc wybuliłeś tysiąc trzysta złotych.
tysiąc trzysta złotych, no. To sporo.
Bo tyle, tyle to mniej więcej kosztowało, żeby, żeby być yy, w podręczniku. I dostajesz coś takiego, nie?
<laughs> Co kurwa?
Okej, posłuchaj. Moja reakcja była <laughs> dość podobna, kiedy to obejrzałem pierwszy raz, ale yy, po pierwszym wybuchu śmiechu zacząłem się drapać w głowę i zastanawiać się, co się stało, nie? Więc otworzyłem zbiórkę, no i sprawdziłem. No i na tej, na tej zbiórce wyszło, że podręcznik nie zebrał wszystkich progów, ale w sumie zebrał sto dziesięć tysięcy z hakiem, nie?
Mhm.
No i tak sobie myślę jako laik, no to kupa kasy, nie? sto dziesięć tysięcy złotych.
No.
Kupa kasy, żeby wydać książkę.
Mhm.
Ale jak sobie zacząłem kminić i się zastanawiać, no to nie jest kupa kasy, żeby wydać podręcznik do R P G, który jest mocno ilustrowany. Bo przecież teraz tak, ceny grafików, jakbyśmy sobie spróbowali wziąć, to jeżeli masz takiego, z którym piłeś już wódkę i ty byłeś, on był na twoim ślubie, a ty na jego pępkowym, to ci może po znajomości policzy po tysiaku za, za grafikę, nie?
No.
Na podręczniku. A teraz jak weźmiemy podręcznik.
Ale nie, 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 czekaj, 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 czekaj. Bo mówimy o dwóch różnych rzeczach. Zrobienie grafiki tak, takiej grafiki, to jest jedno. I, i tak musisz zapłacić za nią komuś, tak? Jeżeli nie zrobiłbyś akcji pod tytułem zrobimy z ciebie N P C-a, to i tak za tą grafikę musisz zapłacić.
Tak. Tak, tylko...
Ale za to <laughs> za to to <laughs> grafik powinien dostać, wiesz, wiesz co, gdzie, wiesz co, wiesz gdzie.
<laughs> Dobrze, tylko... A, ale widzisz, ale ja do tego właśnie zmierzam, że jeżeli zaczniemy oglądać ten podręcznik, to muszę powiedzieć jedno i wyraźnie. Jakkolwiek te grafiki, jakiekolwiek te grafiki by nie były na, na różnych stronach, to one ładnie wprowadzają nas mniej więcej w klimat, w jaki będziemy mieli grając w tą grę. Czyli dużo kosmosu, sporo cyberpunku, jakby spełniają swoje zadanie te grafiki. Mogą się podobać albo nie, ale ja mniej więcej wiem, w co będę grał.
Mhm.
Ale tu to wydaje mi się, że po prostu wydawcom nie starczyło kasy na to, żeby stworzyć tak dużą ilość porządnych grafik z ludźmi, którzy to wsparli.
Ale nie, stary, patrz, bo zobacz, stary, tak jakby cała reszta tej grafiki, tak, jest okej.
No,
I tu się nagle nam zaczyna sypać, wiesz, wokoło głowy, tam gdzie to jest, wiesz, powycinane yy, i tak dalej, i tak dalej.
no,
Żeby nie było, yy, kolego, który jesteś na zdjęciu, nie śmiejemy się z ciebie, śmiejemy się z...
a,
Znaczy śmiejemy się, to jest kurwa śmiech przez łzy, bo to jakby, no to nie powinno się wydarzyć, w sensie naprawdę, ej słuchaj, jak robiłeś sobie na przykład tatuaż jakiś, tak?
no nawet to,
I chciałeś mieć coś, że dajesz zdjęcie chłopowi i dorysowane coś tam, coś tam, tak? No oni też robią to na zasadzie, yy, Boże, jak to się nazywa? Jak się maluje na zdjęciu. Dobra, nieważne.
nieważne.
Jest taka technika, tak, że tak by się robi i na przykład jak sobie zobaczycie na yy, banerze u nas, yy, na banerze, jak sobie zobaczycie u nas na yy, to ja go tnę, na, czy na Facebooku, czy na tym zdjęcie w tle, to jest dokładnie tą techniką zrobione.
Mhm. No.
I dalej to wygląda jak narysowane.
Tak.
A to jest po prostu wycięte zdjęcie i wklejone. I nie ma żadnego połączenia z tym, jak wygląda cała grafika, nie?
Grafika, nie?
Więc yy, tak jakby wydaje mi się, że to nie jest kwestia pieniędzy, bo tak jak mówię, tą grafikę i tak ktoś musiał narysować. I ona była już narysowana i dopasowali zdjęcie faceta, który zapłacił kupę pieniędzy, żeby znaleźć się w podręczniku i zrobili to źle, bo to jest tak jakby, wiesz, tak jak mówię, to zdjęcie, to, to powinno być podmalowane, ta twarz powinna być podmalowana na zdjęciu, tak, to dokładnie jest, tylko ona powinna być podmalowana, żeby była w, tak jakby w takiej konwencji yy, tego, nie?
No zakładam, że tak, no one tak, ona była gotowa i... Tak. Mhm. No, no tak, no. Pos... No i takich, takich, yy, takich grafik jest tutaj, jest tutaj ki kil, kilkanaście.
O, zobacz, to powinno tak wyglądać, nie?
O, tak. No dokładnie tak, nie?
I tutaj jakby twórcy zrobili, bo rozumiem, że to nie jest, to jest normalna zwykła grafika, tak?
Nie, to jest tak, normalna grafika, tak mi się wydaje.
Tylko ona była za dobra, żeby ją poświęcić na zrobienie
Tak, tak.
Na zrobienie...
Znaczy, nie, nie, to jest zrobione.
O, a to?
Zobacz, każda ma jakby nazwę. To też jest, to też jest wklejone.
To jest wklejone.
Tak, tak.
No ale dobrze, ale zobacz, jak to wygląda.
No wygląda lepiej, no, więc jakby...
Zobacz, jak to wygląda, zobacz, jak to wygląda.
No.
Tak jakby widzisz, widzisz różnicę, że to też mogłoby być tak jakby, wiesz, lepiej podmalowane.
Tak.
Twarz jest całkiem nieźle zrobiona, ręka mi się nie podoba. Yy, tutaj, ale to jakoś wygląda, tak? To ma jakiś tam swój, wiesz, klimat.
Mhm.
A to? To wygląda, jakby wzięli zdjęcie z Facebooka, wkleili, wiesz jak, nie?
No tak, i wyrzucili, no. W sensie, słuchaj, y, ja, ja, ja to zakładam, że stanę to trochę pewnie w obronie, że stanę też pewnie w obronie wyda-, wydawców, bo nie wiem, na jakiej zasadzie odbywało się przekazywanie zdjęć, yy, i, i...
To, to jeszcze, na to bym nawet nie zwrócił uwagi, to by przeszło, nie? A powinno wyglądać to tak. No, wiesz co, musisz z czymś pracować, a z drugiej strony, jeżeli robisz taki próg za tyle pieniędzy, no to tak jakby, no, wiesz, albo robisz gwiazdkę, że zdjęcia muszą być w odpowiedniej tam rozdzielczości, jakości, bla, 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 bla i wtedy to jest kwestia tego, który płaci za to, żeby iść sobie zrobić jakąś dobrą, wiesz, yy, sesję i tak dalej, fotę, yy, ale no, tak jak mówię, no, to, o, to, to powinno tak wyglądać.
No dokładnie. No. Tak.
Kiedy ja, kiedy ja bym przeczytał, że będę w podręczniku, to oczekiwałbym, że to będzie wyglądało tak, nie?
Zastanawiam się, zastanawiam się, na ile trudne byłoby zrobienie tego w dobie, w którym nasze filtry w telefonie potrafią nasze zdjęcie zmienić na, nie wiem, wiesz, na, na animowane albo na namalowane w różnym stylu, nie? Na, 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 ile, na ile to jest problem stworzenia jakościowych, jakościowych grafik yy, tego typu, nie?
Widzisz, no i, i wiesz, i tak to powinno wyglądać, nie?
No dokładnie. Więc y, to był bardzo fajny pomysł y, i, i jakby się okazało, że, że dużo ludzi chciałoby sobie postawić pomnik twardszy niż ze spiżu, czyli wylądować w podręczniku y, R P G.
Znaczy nie no, pomysł jest, pomysł jest fajny, na przykład, ej, słuchaj, coś takiego przecież zrobili też Black Monkey w, w którymś tam dodatku chyba do Zewu, czy nawet w głównej tej, że mógłbyś sobie wykupić, nie?
Tak, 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 tak.
Ola przecież od nas jest.
No.
Dzięki, dzięki uprzejmości Black Monków, bo, bo gdzieś tam jakieś miejsce było i, i się zapytali, więc Ola jest tam w, w podręczniku którymś. Nie wiem, czy do, do masek, czy do czegoś tam. I są i te grafiki stare są zrobione w sensie, wiesz, patrzę na tą grafikę, ona jest, nie odstaje od grafik wreszcie podręcznika, jest dokładnie tak samo zrobiona, na tym samym tym, takie, wiesz, w sepi takie.
No, tak, tak, tak. No. Szczególnie,
Ale widzisz, że to jest, ale widzisz, że to jest, yy, to jest ona, nie?
tak. Szczególnie, że to, to są naprawdę fajne grafiki. Yy...
No to kolejne.
No właśnie i...
I to jest trochę podmalowane.
No, no tak, no widać, że...
To jest trochę podmalowane, ale pójdziemy na górę, dam Adrianowi, Adrian zrobi mi dokładnie tak samo, nie?
Nie.
I weźmie za to piwo.
No. Właśnie, no. Także...
Znaczy inaczej, tamta była wybitnie zła. Tamta była wybitnie zła, którą na początku pokazaliśmy. Ta, tak jak mówię, no jeszcze by przeszła, jeszcze by przeszła, ale no tak jak mówię, No też jeszcze. Też jeszcze. I tamta była wybitnie zła, umówmy się. Tamta była wybitnie zła, bo było, brakowało mi takiego zblendowania.
Być może...
Yy, mamy, mamy ten, mamy go gdzieś tutaj. Patrz. Chodzi mi głównie o to, co mu się dzieje wokół twarzy.
Tak, tak, tak.
Widzisz, tu nie ma żadnego, żadnego zblendowania. Tam jest po prostu, wiesz, dali chłopu, mówią, masz, wytnij tutaj, wiesz, twarz tego gościa.
No.
On wyciął i widzisz, to najbardziej kuje w oczy, że on tutaj brakuje tego, nie?
Tak, bo to, jest, bo to są naprawdę fajne ilustracje.
Bo to naprawdę, wiesz, yy, yy, jeszcze, jeszcze by przeszło, tak? Wiemy, że jest taka akcja i tak dalej, trochę przymykamy na to oko. Jakby to było na tym poziomie, czy nawet na tym poziomie, to jakby okej, no spoko, nie mój, nie moja, wiesz, yy, nie moja ta, ale to jest jak najbardziej akceptowalne, nie?
Mhm. A tu jest na przykład spoko, nie? Zobacz.
No bo tu jest zrobiony pod styl graficzny całości.
Tak. Nie?
No i właśnie, kurwa, tego bym oczekiwał, nie?
No i to jest, o, to jest na przykład przy, yy, przykład, moim zdaniem, bardzo fajnie, yy, bardzo fajnej realizacji tego progu, nie?
Tak. I tak to powinno wyglądać.
No.
Yy...
Nie wiem, może robiły to różne osoby, może brakło czasu, ciężko stwierdzić.
Może.
Jakbyś, jakbyś podsumował szatę graficzną podręcznika? Bo tak naprawdę to jest, to jest mój największy zarzut yy, co do tego podręcznika, bo, bo z treścią jest naprawdę fajnie w tym podręczniku, ale
Znaczy, bo z tego, co... Z tego, co mi się wydaje, to... Z tego, co mi się wydaje, to w ogóle jest podręcznik pierwszy, tak? R P, którego oni wydali, czy oni wydali coś wcześniej jeszcze?
tak. Nie, pie, pierwszy.
Bo to są ludzie, którzy prowadzą Gnoma, nie?
Tak.
No. Yy, słuchaj, zwalam to na właśnie takie yy, potworki wieku dziecięcego, nie? Na zasadzie takiej, że zrobili pierwszy podręcznik, yy, nie zrobili broszurki, zrobili, wiesz, naprawdę, wiesz, dużą knigę.
No to jest, no to jest, to jest podręcznik kompletny, nie?
Tak jak mówię, nie... Sam jestem ciekaw, jak będę montował, co tam będziesz miał do powiedzenia o samym systemie, ale... bo ja nie, nie czytałem. Yy, tak jak mówię, no to są takie właśnie jakieś niedoróbki wieku dziecięcego, wydaje mi się, że jeżeli chłopaki będą chcieli wydawać kolejny podręcznik, to już na pewno zrobią to lepiej, będą wiedzieli, wiesz, czego unikać i tak dalej, i tak dalej. Yy, też jest kwestia na przykład, wiesz, jakiś tam, yy, nie wiem, czy to się proofreading nazywa, czy jakichś tam wydruków próbnych. Yy, Jestem przekonany, że to na ekranie komputera, kiedy oni to składali, wyglądało dużo lepiej niż tutaj, nie?
No lepiej.
Jednak jak mamy tekst, który jest już, wiesz, wydrukowany i tak dalej, on zupełnie inaczej wygląda niż na kompie. A czasami jest, wiesz, wyobraź sobie, że teraz mówisz, dobra, zmieniamy font w całym podręczniku, nie? A wiesz, czas goni, nie?
No co ty, no, no jak?
I tak dalej, i tak dalej, więc yy...
Bo sobie jak zmienisz font w całym podręczniku, to ci się wszystko poprzesuwa, nie? No nie ma takiej możliwości, nie?
tak. No dlatego, dlatego, dlatego mówię, że yy, wydaje mi się, że, że jeżeli chłopaki będą jeszcze coś wydawali, to zrobią to na pewno dużo lepiej. Yy, chociaż tak jak mówię, no to nie jest najgorszy podręcznik, jaki widziałem. On nawet nie stał przy tych najgorszych.
Mm.
Nie jest źle, tylko że to jest kwestia
No dokładnie.
Wiesz, no inaczej już się podręczniki robi, nie? To jest podręcznik, kiedy on był wydany?
Mm, dwa tysiące dwudziesty pierwszy się skończyła zbiórka.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy się skończyła zbiórka, no więc dwa tysiące dwudziesty pewno już mieli, wiesz, połowę gotowe. E, bo to raczej nie, nie, nie zaczynasz robienia R P G od zbiórki, nie?
Mhm.
E, mm, tak jak mówię, e, on jest zrobiony jeszcze tak jak ze starej epoki, nie?
Tak.
Te nowe podręczniki, nowe R P G są tak wydane, że yy, no to jest jakby zupełnie inna, zupełnie inna, yy, jakby to powiedzieć, estetyka, o, estetyka tych podręczników, a ten jest taki jeszcze stary.
Tak, tak, tak.
Jakbyś go wrzucił między podręczniki, które były wydane tam dwa tysiące, nie wiem, piętnaście, coś takiego, to on by nie odstawał za bardzo, nie?
No. Tak.
Ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ten design tych podręczników już tak jakby ludzie nas zwracają na to uwagę i naprawdę dawno nie spotkałem podręcznika, którego bym wziął i powiedział, o Boże, co za gówno, nie? I to też nie jest ten podręcznik, gdzie go otwieram i mówię, o Boże, co za gówno. Po prostu,
No nie, zde-, zde-, zdecydowanie nie, zdecydowanie nie.
żebyśmy się dobrze zrozumieli.
Zdecydowanie nie. Ale jakby wiesz, po, po tej okładce, która jest naprawdę fajna, nie?
Yy... Tak, tak mówię, tu jest Gen- The, The, The Genesis, a w środku trochę Neuroshima, nie?
<laughs> Później... Tak. A, a, ale słuchaj, naprawdę wysoko postawiliśmy poprzeczkę, bo, poprzeczkę, bo The Genesis to jest chyba jeden z najpiękniejszych podręczników.
<laughs>
Yy, to jest bardziej artbook już nawet niż...
Tak, znaczy przede wszystkim to... Tak.
Yy...
Tak, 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 bo to jakby nie wiem, czy wiecie, ludzie, którzy zrobili The Genesis, to są, to jest, yy, nie wiem, czy klastrem to można nazwać, ale to jest yy, grupa yy, koncepciarzy, artystów i tak dalej, i tak dalej, którzy mają swoją firmę, Six More Vodka i...
Dobrze. Dobrze, ale dobra, ja tu <laughs> teraz będę rozmawiał o podręczniku, bo jak ja tobie pozwolę mówić, to pół godziny później będziemy rozmawiać nie wiem o czym.
Dobra, jeszcze, jeszcze przyjdziesz.
<clears throat> Jeszcze przyjdę. Więc, skoro największą wadę tej pozycji mamy już omówioną, to pogadajmy o tym, co ten podręcznik oferuje swoją treścią. A tu jest znacznie, znacznie lepiej. Grając w Midgard wcielamy się w weteranów. Potężne postacie znacznie przewyższające swoimi umiejętnościami i mocą przeciętnych zjadaczy chleba. Mamy doświadczenie, mamy zasoby, mamy kontakty. Ten punkt wyjścia wyraźnie pokazuje nam, czym ma być rozgrywka. Ma być epicko. Autor podręcznika, Artur Szymała, zręcznie zaserwował nam skandynawskie mity dostosowane do futurystycznej konwencji.
Z podręcznika dowiecie się, jak powstała galaktyka, dlaczego na planecie Midgard da się żyć jedynie w pasie równika i dlaczego korporacja Tora robi czystki za każdym razem, jak dowie się, że ich wyroby zostały sprzedane za pieniądze. Serio, podręcznik bardzo ładnie wprowadza nas w świat przedstawiony poprzez opisanie każdej z planet, w tym szczegółów dotyczących Midgardów, mechanizmów ich funkcjonowania, ale też poprzez opisanie klas postaci, B N-ów i przeciwników. Pod tym względem dostajemy wszystko, czego potrzebujemy się dowiedzieć, nim usiądziemy do gry. A żeby grać, to potrzebujemy odrobinę mechaniki. Będziemy potrzebować K dwadzieścia, K dziesięć i K sześć. Gra opiera się o rzut dwiema kośćmi dwudziestościennymi, zwanymi kością Odyna i kością Norn. Aby zdać test, należy osiągnąć wynikiem jego poziom trudności lub przewyższyć obronę celu, jeżeli jest to walka. Do tego gra oferuje trochę mikrozasad, jak szczęście na dubletach, czy narracyjne efekty fatum redukujące nam K dwadzieścia do K dziesięć. Ogólnie na pierwszy rzut oka mechanika jest kapkę pokomplikowana i czytając ją po raz pierwszy, niekoniecznie ją zrozumiałem. Jednak przysłuchując się głosom z internetu, mogę wywnioskować, że działa ona wystarczająco dobrze. Sam kiedy tworzę tę recenzję, nie grałem jeszcze w Midgard, ale naprawdę bardzo chętnie bym to zrobił. Nie mam jednak zamiaru tutaj dokładnie opisywać całej dostępnej mechaniki, bo nie o tym jest ten film. Chciałbym, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać, jeśli myślicie o zakupie tej gry. To, co jest unikalne dla tego systemu, to przenikanie się magii z technologią. I wszystko to dostępne jest dla naszych postaci. Magia, zwana tutaj Hexerii, jest niewidzialną energią, która płynie przez wszechświat. To promieniowanie, które może wpłynąć na wszystko, co przenika, jeżeli umie się odpowiednio skoncentrować jego dawkę. A równocześnie do tego mamy wszczepy Alfheimu, czyli możliwość usprawnienia naszego ciała, doprowadzoną do rangi niemalże sztuki. Każdy wszczep, poza tym, że ma być efektywny, musi być również efektowny. Wszczepy to ozdoba ciała, co ładnie pokrywa się z cyberpunkowymi ideałami. Gra Midgard to produkt kompletny. Być może można było nad nim popracować i dociągnąć go graficznie. Jednakże w czasie samej gry nie będziecie wlepiać oczu w grafiki, prawda?
Odczuwam duże zadowolenie, że ta pozycja powstała i udało się ją zrealizować. Szczególnie, że nie stało za nią żadne większe wydawnictwo. Obecnie dystrybutorem gry jest między innymi Alice Games. Na ich stronie możecie kupić podręcznik w standardowej oprawie. Dajcie znać, czy wy grywacie w Midgard i jakie macie odczucia. Czy ta pozycja na stale zagościła na waszych stołach? Czy sięgacie po nią jedynie od czasu do czasu, żeby rozegrać sobie epickie jednostrzały? Piszcie w komentarzach. A tymczasem do zobaczenia.